Cześć, z tej strony Sargon i witam was w kolejnym odcinku Kariery Walsall, a zaczynamy sobie od szybkiego przeglądu transferów innych yy, drużyn z naszej ligi, czyli z Championship. Jak widać tutaj niektóre drużyny wydają nawet spore pieniądze lub też sporo zarabiają. Niektóre nie robią zbyt wiele na tym rynku. No różnie to wygląda, jak widać duż-, są, są takie ekipy, które potrafią tam zarobić trzydzieści milionów nawet na tych sprzedażach. No tam była też jedna drużyna, która dużo wydała. No różnie to właśnie wygląda. No ale jak widać mm, aż ta, no to nie jest najwyższa liga cały czas. Tutaj te transfery takie ogromne nie są. No jeśli o nas chodzi, no to my tutaj wydaliśmy aż sześć milionów, więc dosyć sporo. Wydaliśmy to, co mieliśmy dostępne tak naprawdę i mam nadzieję, że te pieniądze zostały dobrze, dobrze spożytkowane, ale jak jest w rzeczywistości, to się dopiero okaże. Będzie można oceniać po końcu, se-, po, no, po zakończeniu tego sezonu. To jest oczywiste. Nie ma co oceniać, znaczy można oceniać transfery wcześniej, ale rzeczywista ich weryfikacja dopiero następuje po sezonie. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o te transfery. My już będziemy sobie przechodzić do meczów, a pierwszym spotkaniem będzie mecz z Bournemouth, czyli z ekipą, która no, spadła z Premier League. No i zobaczymy, co nam tutaj zaprezentują. Yy, bo to jest na pewno, to na pewno nie będzie łatwy rywal. Tutaj patrzcie, jakie są nazwiska. Tutaj mamy już naprawdę znanych piłkarzy, którzy grali na wysokim poziomie. Jak widać, jeszcze nawet Artur Boruc gra w tym klubie na ławce. Jeszcze kariery nie zakończył. Yy, no, tak więc zobaczymy, co zaprezentuje ta ekipa. No bo tutaj naprawdę dobrzy piłkarze już występują. Jeśli chodzi o nasz zespół, no to tutaj nie ma oczywiście mm, jakichś yy, wielkich zaskoczeń. No coraz częściej występują od pierwszej minuty nasze nowe nabytki. No i jak się w tym meczu zaprezentują, to za chwilę się przekonamy. Tutaj mamy pierwszą akcję Bournemouth, no ale nic z tego nie było. Jeszcze mm, kolejna akcja w wykonaniu naszej ekipy. Kuchiar tutaj genialnie się zachował, ze spokojem to wykończył i mamy prowadzenie jeden do zera, prowadzi Walsall. I tutaj yy, z wisienkami, no naprawdę coś też zaskakującego, na pewno niespodzianka na stadionie Bournemouth. Jednak tutaj atakujemy dalej, niestety nic z tej akcji nie wyszło, no i nasi oponenci tutaj atakują. Strzał, no ale dobrze interweniuje nasz bramkarz, jednak mamy tutaj dobitkę, no, na którą już nie miał odpowiedzi i jest jeden do jednego, bramka do szatni, wyrównanie w połowie tego meczu. Więc wracamy do samego początku, jeśli chodzi o to spotkanie.
No, za wiele się tutaj nie działo, ale w końcu udało się naszym rywalom odpowiedzieć. Dobitka. No tutaj niestety, no drugiego strzału nie, już nie zdołał nasz bramkarz obronić. Jednak atakujemy w drugiej połowie, niestety tutaj akcja się nie udała, jednak kolejna sytuacja. Jeru do Ferriera ten strzela, ale także i tutaj mamy nieskuteczne uderzenie. Bournemouth atakuje. Strzał, no i genialna interwencja naszego bramkarza ratuje nasz zespół. Ismail, Ismail, nie ma tej bramki. <laughs> Tutaj też dosyć śmieszna sytuacja, ale to ostatecznie bramkarz wyłapał. No i kolejna sytuacja, Kandlin! No i mamy to, mamy to, mamy prowadzenie w tym spotkaniu dwa do jednego. Prowadzimy w tym wyjazdowym spotkaniu. Po raz kolejny wychodzimy na prowadzenie. No i ma, miejmy nadzieję, że tym razem już na dobre. Że ostatecznie to spotkanie wygramy, bo to byłby naprawdę dobry, no niesamowity wynik. No tutaj naprawdę spokojnie wykończył Kandlin, udało się. Jednak nasi rywale próbowali odpowiedzieć, na całe szczęście nic z tego nie wyszło i ostatecznie zwyciężyliśmy. Zwyciężyliśmy z Bournemouth, no i mamy tutaj mm, bardzo ważne trzy punkty, które lądują na koncie Walsall. No i dzięki temu no jesteśmy naprawdę w imponującej formie. Jesteśmy no chyba największym zaskoczeniem jak na razie w Championship. No ale to jest dopiero początek sezonu. Tutaj nie ma co też popadać w hura optymizm, tu się różne rzeczy mogą wydarzyć. Tak więc na razie e, cieszmy się z tego, co, no, do czego dochodzi tutaj, co ma miejsce, no ale cały czas bądźmy skupieni, no i grajmy swoje po prostu, bo jak na razie nam to po prostu wychodzi. Jak widać, trochę tutaj przed kolejnym meczem dokonałem zmian, jak to zwykle ma miejsce, jak to zwykle robię, no bo tutaj ja zdecydowanie stosuję <laughs> częste rotacje, tutaj nie ma co dyskutować. No i przechodzimy do spotkania z Blackburn. Walsall kontra Blackburn, no i zobaczymy, jak się tutaj zaprezentujemy. Tak wygląda nasza jedenastka na to spotkanie. No zaskoczeń tutaj raczej nie ma. Praktycznie no, podstawowa jedenastka. Dużo mamy zawodników, którzy prezentują na ten podobny poziom na jednej pozycji, więc tutaj można po prostu bardzo dobrze rotować składem. Jeśli chodzi o zespół naszych rywali, no to yy, tak się prezentuje ta ekipa. Jak się zaprezentują na samym boisku, to się dopiero przekonamy po tym meczu. No ale ten skład na pewno ma coś, yy, no ma wiele do, do pokazania. Tak więc przechodzimy do spotkania, atakujemy. Nic z tego nie wyszło, to był słaby strzał, jednak atakujemy dalej i tutaj mamy Gordona, który ma dobrą sytuację i jej nie marnuje. jeden do zera dla Walsall. Josh Gordon z bramką.
Naprawdę skuteczne wykończenie w wykonaniu naszego napastnika. No i mamy to prowadzenie w tym meczu. Jednak odpowie- próbuję odpowiedzieć Blackburn, no i tutaj mamy strzał i potem jeszcze dobitkę, no i nic z tego nie wyszło. Jednak dalej atakuje ta ekipa, no i tutaj mamy kolejne uderzenie, tym razem strzał ponad bramką. No i Ferrier do Gordona, Josh Gordon, no ale niestety obok bramki. Leahy, Candlin, ten do Dobsona i Dobson, no ale po raz kolejny dobrze interweniuje bramkarz. Rzeczywiście jest cały czas druga połowa, Hayes Doherty, dośrodkowanie, Candlin, no i mamy bramkę numer dwa dla naszej ekipy, no i to drugi mecz z rzędu, w którym gola strzela ten młody napastnik Candlin. On, on tych bramek aż tak wiele w poprzednim sezonie nie strzelał, bo jednak był mocnym rezerwowym, takim, który zbyt często nie dostawał okazji. Znaczy dostawał swoje okazje, ale nie jakoś bardzo często. No a tutaj, jak widać, potrafi te bramki strzelać. No i jeszcze raz Candlin próbuje uderzyć głową, ale tutaj jeszcze, tutaj już dobrze zainterweniował bramkarz. Mamy rzut rożny, nie ma uderzenia głową, jest jednak dobitka tutaj tak jakby, jeśli można to tak nazwać. No i mamy trzy do zera, a bramkę w tym momencie strzela Guthrie, czyli środkowy obrońca. To się zbyt często nie zdarzało. Rzadko ci środkowi obrońcy w naszej ekipie strzelają bramki, no ale tutaj się to właśnie zdarzyło, no i mamy po raz kolejny podwyższenie wyniku, no ale jednak Blackburn zdołało odpowiedzieć bramką. Mamy trzy do jednego, bramka honorowa jak na razie. Czy coś z niej będzie więcej, no to się przekonamy, jednak czasu zostało już niewiele i tutaj Blackburn, jeśli chciałby wygrać, to musiałoby się mocno spiąć, jednak takie coś nie miało miejsca, no i ostatecznie udało nam się wygrać to spotkanie wynikiem trzy do jednego. Bardzo solidne zwycięstwo, yy, tutaj bezproblemowe, bez większych problemów, bo tak naprawdę strzeliliśmy trzy bramki i potem to jedynie jedną bramką zdołał odpowiedzieć Blackburn. No i tak wyglądał ten mecz. Dobre spotkanie ogólnie w wykonaniu naszej ekipy, tylko szkoda trochę tej straconej bramki, bo mogło być czyste konto. Tutaj mamy informację o zawodniku poprzedniego miesiąca, czyli sierpnia, i został nim Ferrier, więc już pokazujemy się w Championship, nie tylko jako zespół, ale także indywidualnie nasi zawodnicy pokazują, że potrafią zagrać na tym poziomie. No a my po raz kolejny dokonujemy kilku zmian w składzie, no i będziemy sobie przechodzić do kolejnego meczu. Do kolejnego meczu, w którym oczywiście się, no w którym, no, który będzie kolejnym meczem ligowym, aż się zaciąłem. Gramy z Q P R, z Queen's Park Rangers, no i to będzie nasz kolejny rywal. Tak więc przechodzimy już do tego spotkania Loftus Road, no i zobaczymy, jak się spiszemy. Jeśli chodzi o Queen's Park Rangers, to tak wygląda ich jedenastka.
No na pewno nie jest to najsłabsza ekipa, ale nie są to też jacyś faworyci do wygrania Championship. Mamy tutaj zdecydowanie lepsze ekipy. Zaś jeśli chodzi o nasz zespół, no to także do takich faworytów raczej się nie zalicza, ale na razie zaskakuje, na razie się prezentuje bardzo dobrze, no i no i po prostu nie można się doczekać kolejnych spotkań w wykonaniu tej ekipy. Jednak to Queen's Park Rangers atakuje jako pierwsze. Nic z tego nie wyszło, ale mamy dobitkę, na całe szczęście z niej także nie ma bramki. Wheeler do Smitha. Smith tutaj strzela, strzał został zablokowany, ale mógł wpaść do bramki, na całe szczęście tak się nie stało. Jest jednak rzut rożny, uderzenie głową, no i dobrze interweniuje nasz golkiper. Ferrier do Gordona. Gordon, Edwards do Ferriera, ten strzela z pierwszej piłki i daje nam prowadzenie jeden do zera dla Walsall. Morgan Ferrier z kolejną skuteczną akcją i z kolejną bramką na jego koncie. Już zdobył zawodnika miesiąca. Czy będzie coś więcej? No, wygląda na to, że i owszem, może coś takiego być. Być może to, jego nie, to nie jest jego ostatni zawodnik miesiąca, jednak tutaj ten atak był nieudany. Kolejna jednak akcja naszej ekipy. Ferrier, Ferrier i dobra interwencja bramkarza. Gordon, Josh Gordon do Ferriera. Ten strzela i trafia. Mamy podwyższenie prowadzenia dwa do zera dla Walsall. I druga bramka Ferriera. Naprawdę dobry występ tego zawodnika. Skuteczne wykończenie swoich sytuacji. Jednak yy, Queen's Park Rangers jeszcze się nie poddaje, próbują atakować. Na całe szczęście nic z tego nie wyszło. No i jest Edwards, który strzela, ale zostało to zablokowane. Jednak mamy jeszcze rzut rożny. Nmecha tutaj strzelał? Chyba tak, to chyba on i mamy trzy do zera dla Walsall, podwyższenie prowadzenia. No i po raz kolejny prowadzimy wysoko, podobnie zresztą jak w meczu z Blackburn, jednak tutaj atakujemy dalej. Gordon do Edwardsa, ten uderza po ziemi, naprawdę szczur. No, genialne uderzenie. No i mamy cztery do zera, no prowadzimy naprawdę bardzo, bardzo wysoko. No ale to było też widać po tym meczu, no i poza tym byliśmy bardzo skuteczni, bo wykorzystaliśmy swoje sytuacje, no i się skończyło tak, jak się skończyło, czyli naszym wysokim zwycięstwem cztery do zera. No coś imponującego, no po prostu zagralibyśmy tutaj, jakby gra jakaś drużyna z Premier League na mecz, na ekipę z Championship, a nie jakby grał na ekipę z Championship Beniaminek tej ligi, no nie wiem, o co tutaj chodzi, no ale po prostu im, mm, wyśmienicie się prezentujemy w tym sezonie jak dotąd. Tak więc Kolejny dobry mecz w naszym wykonaniu, a my już będziemy sobie przechodzić do ostatniego spotkania, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Będzie to oczywiście kolejne spotkanie ligowe. Tutaj zdecydowanie większość tych meczów to będą te mecze ligowe. No i zagramy sobie tym razem z Sheffield United. Ta ekipa jest naszym ostatnim rywalem na dziś. Jak na razie dobre mecze, jak będzie w tym wypadku, no to się przekonamy, no bo no, ten odcinek zdecydowanie pozytywny. Dwa wysokie zwycięstwa, no i także triumf nad, yy, nad Bournemouth, czyli nad jedną z najlepszych drużyn w tej lidze. Jak będzie z Sheffield United? No ta, to jest drużyna, którą też powinniśmy wygrać, jeśli wygrywamy tak z Queen's Park Rangers czy z ekipą Blackburn. Tak więc zobaczymy. Tutaj jak widać tak się prezentuje skład Sheffield. No i będziemy przechodzić do spotkania. Pierwsza akcja w naszym wykonaniu Dobson do Yearwooda. Drew Yearwood, no ale tutaj dobra interwencja bramkarza. No i atakuje Sheffield United, no i dobrze tym razem interweniuje nasz goalkeeper. Jednak mamy jeszcze rzut rożny, nic z tego jest jednak ekipa Sheffield United. Mamy uderzenie głową, no i jest jeden do zera dla naszych rywali. Tak, tak się kończy ta akcja, no i mamy prowadzenie Sheffield. Jak na razie w tym meczu za wiele się nie działo, no ale bramka padła. No i też przede wszystkim my za wiele tutaj nie pokazujemy. No i jeszcze atakuje Sheffield pod koniec pierwszej połowy, na całe szczęście nieskuteczny strzał. No i mamy już drugą połowę tego meczu, jednak dalej atakują nasi rywale, mogą być podwyższenia prowadzenia, na całe szczęście jest dobra, dobra interwencja z linii bramkowej, niestety tutaj się już nie udało. No i Sheffield podwyższa swoje prowadzenie dwa do zera. No to też jest w sumie niezwykłe. Jak po takich zwycięstwach <laughs> można teraz przegrywać dwoma bramkami, też z ekipą, która nie jest najlepszą drużyną, pretendentem do mistrzostwa. Tak więc dziwne, no ale tak to już wygląda. Na całe szczęście nie poddajemy się, atakujemy. Jak widać, cały czas przeprowadzamy tę akcję. Dobson do Ferriera, Ferrier! No i mamy bramkę kontaktową jeden do dwóch. A jeszcze sporo czasu nam zostało, więc możemy tutaj powalczyć o korzystny wynik dla naszej ekipy. Tak więc nie ma co się poddawać, tutaj tylko trzeba dalej grać i robić swoje. Tak jak mówiłem już wcześniej. Trzeba robić swoje. No i atakujemy. Jest Kinsella, jest Edwards, niestety nic z tego nie wyszło, nie ma bramki. Jednak atakujemy dalej. Edwards jeszcze raz, tym razem strzela niedobrze, no ale na całe szczęście tym razem już się nie pomylił. Dobrze wykończył tą akcję głową, no i mamy dwa do dwóch, mamy wyrównanie w tym meczu, mamy remis, no i to Edwards strzela bramkę, czyli nasz, no jedna, jeden z naszych kapitanów. Naprawdę bardzo dobrze się ten zawodnik w tym meczu prezentował, znaczy był aktywny, chociaż też miał swoje Nieudane akcje, też słabe strzały, no ale na całe szczęście ostatecznie to on dał nam tutaj remis w tym meczu, więc brawa dla niego. No to nie jest zawodnik yy, jakiś młodzieniaszek, to jest zawodnik, co prawda nie jest też jakiś stary, no ale już perspektywy rozwoju raczej dla niego nie ma, no ale prezentuje się naprawdę bardzo dobrze w naszym klubie, no jeden z naszych lepszych zawodników, można powiedzieć, jeśli chodzi o to, co pokazuje na boisku po prostu. No ale dobra, na razie już na tym nie skupiajmy, tylko będziemy sobie kończyć ten odcinek.
I'm feeling so
Mam nadzieję, że Wam się podobał. Oceniajcie, komentujcie, zajrzyjcie na fanpage, zajrzyjcie na Discorda. No i zapraszam na kolejne filmy na moim kanale. Hej!
I'm living in shadow. Don't you know? Don't you know? I fell for fools gold. I fell for fools.